Lana. Gorąco, gorąco zapraszam. Numer dwa, drodzy Państwo, uczeń Zespołu Szkół Technicznych Daniel Gil, mieszkający tutaj w Cieszynie, uczeń klasy czwartej w zawodzie technik mechanik. Wiecie co, zawsze to lżejszy, jak to mówią, zamyka szybę, bo jedziemy w zamkniętych, tak, to jest taki szczegół, ale jak już w rajdach Daniel będzie jeździł, to są takie drobne szczegóły. Mocno przejęty, wiem, że bardzo mu zależało, bo walczymy o tytuł i puchar Zespołu Szkół Technicznych, czego będą bronił uczniowie technikowe, które najliczniej wpisali się. I jest to miód na moje serce, że chłopcy chcą jeździć, rywalizować. Pięknie jedzie tutaj. No i zobaczymy czasowo. Dziewczyny wpisują czasy, sędziowie wpisują kary. Miejmy nadzieję, że żadnej kary nie będzie. A jaki czas, to za moment Państwu powiem, ile zajmuje przejazd statystyczny tego placu. Mamy dwa place z jednej i z drugiej strony. Przypominam, Daniel Gil, mieszkaniec Cieszyna, technik, mechanik, przejechał idealnie, zatrzymał się na linii mety. Drodzy Państwo, wielkie brawa, myślę, dla niego.
Ręcznego nie ma, ręcznego nie ma. Za śliskie te opony.